Pierwsze przedmioty ze szkła człowiek zaczął wytwarzać już w starszej epoce kamienia. Było to jednak naturalnie występujące szkło wulkaniczne, czyli obsydian, którego złoża znajdują się m.in. w Górach Tokajsko-Slańskich na pograniczu Węgier i Słowacji. Natomiast produkcję szkła należy łączyć z przypadkowym uzyskaniem glazury na przedmiotach ceramicznych. Pierwsze intencjonalnie glazurowane przedmioty pojawiają się niezależnie od siebie w Mezopotamii i Egipcie około 5000 lat przed Chrystusem. Natomiast produkcja czystego szkła nastąpiła nieco później, bo pod koniec trzeciego tysiąclecia przed Chrystusem. Początkowo były to jednak proste przedmioty, które miały imitować kamienie szlachetne. Jednak już w połowie drugiego tysiąclecia przed Chrystusem następuje znaczny rozwój technologii produkcji szkła i pierwsze szklane przedmioty docierają na obszary współczesnej Polski. Apogeum napływu ozdób wykonanych ze szkła i fajansu następuje pod koniec epoki brązu i w początkach wczesnej epoki żelaza. Świadczą o tym liczne przedmioty ze szkła znajdujące się w grobach ludności kultury łużyckiej, jak choćby ten przepiękny naszyjnik, który został odnaleziony na cmentarzysku w Orzechu, nieopodal Świerklańca. W połowie pierwszego tysiąclecia następuje nagłe zahamowanie napływu szklanych ozdób na północ Europy, które spowodowane jest ekspansją Celtów w Europie. Jednak już w połowie trzeciego wieku przed Chrystusem obok szklanych paciorków pojawiają się piękne, wielobarwne i często fantazyjnie dekorowane szklane bransolety i nieco większe szklane naramienniki. I co najważniejsze, nie są produkowane już na terenach Egiptu i Mezopotamii, tylko w lokalnych warsztatach szklarskich Celtów. Można powiedzieć, że Celtowie osiągnęli sztukę produkcji szkła do perfekcji, do tego stopnia, że nawet dzisiaj nie jesteśmy w stanie odtworzyć techniki wykonania niektórych bransolet i naramienników. Co ciekawe, przedmioty te były noszone nie tylko przez kobiety, ale również przez mężczyzn, co poświadczają nie tylko znaleziska grobowe, ale również nielicznie odnajdowane kamienne celtyckie rzeźby. Prezentowany na wystawie typ bransolety wykonanej z zielonego szkła zdobionego niebieską nitką można zobaczyć na prawym ramieniu Herosa, którego kamienne popiersie odkryte zostało na Oppidum w Entremont, oddalonego około 30 km na północ od Marsylii.
W zbiorach działu archeologii Muzeum Śląskiego znajduje się wiele innych fragmentów szklanych bransolet, naramienników, które odkrywane są podczas badań w Samborowicach. Badania prowadzimy wspólnie z Instytutem Archeologii Uniwersytetu Wrocławskiego. Odkrywamy jedynie fragmenty bransolet, ponieważ badania prowadzone są na osadach. Mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości uda nam się odkryć pochówek z całkowicie zachowaną bransoletą bądź naramiennikiem.